Droga przyjaciółko, drogi przyjacielu serca, witam Cię serdecznie w miejscu, gdzie nadzieja zawsze znajduje swoje światło, nawet w najciemniejszych zakamarkach życia. Dziś zanurkujemy głęboko w temat, który dotyka chyba każdego z nas w pewnym momencie, sprawy niemożliwe i pilne. Te chwile, kiedy czujesz, że życie zawiązuje ci supełki, jeden po drugim, aż tworzą gęsty, nieprzenikniony węzeł, którego nie potrafisz rozwiązać. Czasami to węzeł finansowy, innym razem zdrowotny, relacyjny, albo taki, który paraliżuje twoją duszę. I właśnie w takich chwilach potrzebujemy czegoś więcej, prawda? Potrzebujemy wsparcia, którego ludzkie ręce nie mogą dać. Dlatego dziś chcę Cię zaprosić do podróży. Podróży do Matki Bożej rozwiązującej węzły, potężnej orędowniczki, która jest S P E C J A L I S T K od spraw beznadziejnych. Zaufaj mi, to nie jest tylko kolejna modlitwa. To klucz do uwolnienia, który może odmienić Twoje życie. Jeśli to, co mówię, rezonuje z Twoim sercem, jeśli czujesz ten ucisk, to obiecuję Ci, że to nagranie może być właśnie tym, czego szukałeś. Posłuchaj mnie uważnie, bo będę Cię prowadzić krok po kroku przez to, jak otworzyć się na tę cudowną interwencję. Wyobraź sobie, że Twoje życie jest piękną, delikatną nicią. Początkowo jest prosta, gładka, swobodnie płynie. Ale potem przychodzą wyzwania. Niespodziewane trudności, zdrady, choroby, utrata pracy, złamane serce. Każde takie wydarzenie to mały węzełek, prawda? Na początku są małe, niegroźne. Można je jakoś rozsupłać. Ale potem, im więcej ich jest, im dłużej je ignorujemy, tym bardziej się plączą, zacieśniają, aż tworzą jeden wielki, bolesny węzeł. Pamiętam historię Anny, kobiety w kwiecie wieku, która czuła się, jakby całe jej życie było takim właśnie ogromnym węzłem. Jej mąż nagle zachorował na rzadką, wyniszczającą chorobę. Finanse zaczęły się sypać pod ciężarem leczenia. Ich dzieci przechodziły trudny okres buntu. A w dodatku Anna sama zmagała się z chronicznym bólem pleców, który utrudniał jej codzienne funkcjonowanie. Czuła się kompletnie związana. Każdego ranka budziła się z lękiem, patrząc na ten gigantyczny supeł i pytając, jak ja to rozplączę? Czy w ogóle jest szansa? Jej serce było pełne rozpaczy, jej umysł pełen czarnych scenariuszy. Być może i ty znasz to uczucie. Ten moment, kiedy masz ochotę po prostu usiąść i płakać, bo każda próba rozwiązania problemu tylko pogarsza sprawę. Kiedy każda próba pociągnięcia za jedną nitkę tylko zacieśnia węzeł jeszcze bardziej. To jest ta chwila, kiedy musisz zrozumieć, że nie musisz być sam.
Właśnie w takich momentach, kiedy ludzka siła zawodzi, kiedy nasz umysł nie widzi rozwiązania, a serce boli od bezsilności, przychodzi czas na interwencję z góry. I tu wkracza Matka Boża rozwiązująca węzły. Ale kim ona jest i skąd ta niezwykła nazwa? Ta dewocja ma swoje korzenie w siedemnastowiecznych Niemczech, a konkretnie w Augsburgu. Pewien szlachcic, Wolfgang Langenmantel i jego żona, Sophie, przeżywali głęboki kryzys małżeński. Ich związek był tak splątany, że wydawało się, iż nic nie jest w stanie go uratować. W ciągu trzech lat byli na skraju rozwodu. Wolfgang zwrócił się o pomoc do jezuickiego kapłana, ojca Jakoba Rem, znanego ze swojej głębokiej pobożności i mądrości. Ojciec Rem modlił się za nich z niezwykłą wiarą. Pewnego dnia, podczas jednej z takich modlitw, Wolfgang przyniósł kapłanowi wstęgę, która symbolizowała ich małżeńskie życie. Była to wstęga używana podczas ceremonii ślubnej do związania ich dłoni. W ciągu lat ta wstęga stała się dosłownie węzłem pełnym sęków, splątanych nici, które symbolizowały ich wzajemne urazy, niezrozumienie, kłótnie, żale. Ojciec Rem wziął tę wstęgę i podczas modlitwy, wznosząc ją ku obrazowi Maryi, zaczął ją powoli rozplątywać. Każdy węzeł, który rozwiązywał, symbolizował problem w ich małżeństwie. Gdy wstęga stała się ponownie gładka i prosta, jasna i lśniąca, z nieba spadły krople światła, a kapłan wypowiedział słowa: W imię Maryi, bez grzechu poczętej, wstęga została rozwiązana. Niedługo potem Wolfgang i Sophie pojednali się. Ich małżeństwo zostało uratowane. Na pamiątkę tego cudu wnuk Wolfganga, Hieronymus Ambrosius Langenmantel, zlecił namalowanie obrazu, który dziś znamy jako Matkę Bożą rozwiązującą węzły. To nie jest tylko piękna historia. To jest świadectwo. Świadectwo tego, że dla Maryi nie ma węzłów, których nie potrafiłaby rozwiązać. Na obrazie Maryja trzyma w ręku brudną, splątaną wstęgę z węzłami, a jej dłonie, z anielską pomocą, rozplątują każdy supełek, pozwalając wstędze spływać czystej i gładkiej. To jest nasza nadzieja. To jest nasza obietnica. Nie ma dla Maryi węzła zbyt skomplikowanego, zbyt bolesnego, zbyt długo związanego. Nie ma sytuacji zbyt beznadziejnej. Pomyśl o tym. Ile razy czułeś, że utknąłeś w miejscu? Że nie ma wyjścia.
Że życie cię pokonało? To są właśnie te węzły, które Maryja chce rozwiązać. Nie tylko te wielkie, dramatyczne, ale też te małe, codzienne. Węzeł nieporozumienia z bliską osobą, węzeł zazdrości w pracy, węzeł strachu o przyszłość, węzeł grzechu, który cię ciągnie w dół, węzeł nałogu, który cię zniewala. Maryja, jako nasza matka, widzi nasze cierpienie. Ona rozumie nasze walki. I jako pośredniczka łask ma moc i pragnienie, by nam pomóc. To jest potężny klucz do transformacji, zrozumienie, że nie musisz dźwigać ciężaru sam. Możesz go oddać tej, która jest mistrzynią w rozwiązywaniu węzłów. Ale jak właściwie to zrobić? Jak oddać jej te węzły? To nie jest magia, to jest akt wiary i głębokiego zaufania. Pierwszym krokiem jest uznajesz swój węzeł. Nazwij go po imieniu. Czy to jest węzeł długów? Węzeł bezrobocia? Węzeł samotności? Węzeł choroby, która cię wyczerpuje? Węzeł braku przebaczenia, który pali cię od środka. Nie udawaj, że go nie ma. Nie próbuj go ukrywać. Spójrz mu prosto w oczy. Gdy Anna zrozumiała tę prawdę, po raz pierwszy od miesięcy przestała uciekać od rzeczywistości. Zamiast próbować wszystko kontrolować, usiadła w ciszy i zapisała na kartce wszystkie swoje węzły: choroba męża, brak pieniędzy, bunt dzieci, jej własny ból. Po prostu je nazwała. To już był pierwszy akt uwolnienia. Uznanie to pierwszy krok do rozwiązania. Kiedy już nazwałeś swój węzeł, drugim krokiem jest oddanie go. To akt poddania. Oddania kontroli. Powiedz w swoim sercu, a nawet na głos: Mary Jo, Matko Boża rozwiązująca węzły, oddaję Ci ten węzeł mojego życia. Moje ludzkie ręce są zbyt słabe, mój umysł zbyt zmęczony, by go rozwiązać. Wierzę, że Ty możesz to zrobić. Wyobraź sobie, że bierzesz ten splątany sznur, ten bolesny węzeł i z miłością, ale i z ulgą, kładziesz go w dłonie Maryi. Ona patrzy na niego z miłością, nie z osądem. Ona widzi twoje cierpienie, a nie twoje błędy. Ona widzi twoją nadzieję, a nie twoją beznadziejność. To jest gest głębokiego zaufania. To jest pozwolenie na to, by łaska Boża działała. Trzeci krok to modlitwa. Istnieje specjalna nowenna do Matki Bożej rozwiązującej węzły, która jest niezwykle potężna. Składa się z dziewięciu dni modlitwy, podczas których codziennie przedstawiasz Maryi swoje intencje. Ale nawet jedna szczera modlitwa, wypowiedziana z głębi serca, ma ogromną moc.
Pozwól, że podzielę się z Tobą częścią tej modlitwy, którą możesz powtarzać każdego dnia, ilekroć poczujesz się przytłoczony. Najświętsza Mary Paną, Matko Boża, Ty, która z taką delikatnością i cierpliwością rozwiązujesz węzły naszego życia, spójrz na mój węzeł. Oddaję go w Twoje dłonie, o Matko miłościwa. Proszę, rozsupłaj go swoją mocą i łaską, które pochodzą od Twojego Syna, Jezusa. Proszę Cię o to z całego serca, z całą moją wiarą. Amen. Możesz dodać do tego różaniec, który jest potężną bronią duchową. Każde zdrowaś Mary Joe to jak delikatne pociągnięcie za jedną z nitek, które tworzą węzeł. A Matka Boża słucha z największą uwagą każdej modlitwy. Pamiętaj, że modlitwa to nie jest lista życzeń do spełnienia. To jest rozmowa z Matką, która Cię kocha. To jest akt zaufania, który otwiera drzwi dla boskiej interwencji. I wreszcie czwarty krok, który często jest pomijany, a jest kluczowy: ufaj i pozwól działać. Kiedy oddałeś swój węzeł Maryi, nie próbuj go zabrać z powrotem. Nie martw się obsesyjnie, jak to zostanie rozwiązane. Twoja rola jest skończona, oddałeś. Teraz czas na Maryję i Boga. Ufaj, że działają, nawet jeśli nie widzisz natychmiastowych rezultatów. Czasami rozwiązanie przychodzi w sposób, którego byś się nie spodziewał. Czasami wymaga to zmiany perspektywy z twojej strony. Czasami wymaga to cierpliwości. To jest jak w ogrodzie. Siejesz ziarno, a potem czekasz. Nie wykopujesz go codziennie, żeby sprawdzić, czy już kiełkuje, prawda? Ufasz, że natura wykona swoją pracę. Tak samo jest z wiarą. Ufasz, że boska opatrzność działa. Pamiętam historię Marka, który zmagał się z potężnym węzłem gniewu. Był człowiekiem wybuchowym, jego relacje cię, a on sam czuł się wiecznie niespokojny. Zaczął modlić się do Matki Bożej rozwiązującej węzły, oddając jej swój gniew. Przez kilka dni nic się nie działo. Czuł się tak samo zły, tak samo sfrustrowany. Ale nie poddawał się. Kontynuował modlitwę, codziennie powtarzając: Mary Jo, oddaję Ci mój węzeł gniewu. Dziesiątego dnia, podczas medytacji, przyszło do niego nagłe, silne przekłucie. Zrozumiał, że jego gniew nie był wyrazem siły, ale głęboko ukrytego lęku i poczucia bezradności. Maryja nie rozwiązała węzła w ten sposób, że nagle zniknęły wszystkie frustrujące sytuacje. Ona rozwiązała węzeł, dając Markowi zrozumienie jego prawdziwych korzeni. Dała mu wgląd. A ten wgląd był początkiem prawdziwej transformacji.
Marek zaczął pracować nad swoim lękiem, a gniew zaczął ustępować miejsca spokojowi. Tutaj tkwi potęga. Często myślimy, że rozwiązanie węzła oznacza usunięcie problemu z naszego życia. Ale czasem to oznacza zmianę nas samych, naszego sposobu postrzegania problemu, naszego sposobu reagowania na niego. Maryja jako matka i wychowawczyni doskonale wie, co jest dla nas najlepsze. Ona wie, jak delikatnie rozplątać każdy supeł, byśmy mogli wzrastać i stać się silniejszymi, bardziej ufnymi dziećmi Bożymi. Zastanów się przez chwilę, co by było, gdybyś odważył się oddać swój największy węzeł Maryi? Co by się zmieniło w twoim życiu, gdybyś naprawdę uwierzył, że ona może to zrobić? To nie jest pusta obietnica. Tysiące, miliony ludzi na całym świecie świadczą o cudach i łaskach otrzymanych za jej wstawiennictwem. Anna, o której wspominałem na początku, również doświadczyła cudu. Po tygodniach modlitwy do Matki Bożej rozwiązującej węzły, nie tylko jej własne bóle pleców zaczęły ustępować, ale przede wszystkim znalazła nową siłę wewnętrzną. Węzły jej życia nie zniknęły nagle, ale zaczęły się rozwiązywać. Mąż znalazł nową, innowacyjną terapię, która dawała nadzieję. Ktoś zaoferował im pomoc finansową w nieoczekiwany sposób. A co najważniejsze, atmosfera w domu zaczęła się zmieniać. Zamiast rozpaczy pojawił się spokój, a dzieci, widząc jej przemianę, same zaczęły szukać wsparcia i dialogu. To nie był spektakularny, nagły cud, ale stopniowe, cudowne rozplątywanie, które pokazało jej, że nie jest sama. Maryja jest naszą mamą. A żadna mama nie patrzy obojętnie na cierpienie swojego dziecka. Ona pragnie, abyś był wolny. Pragnie, abyś doświadczył pokoju, który przewyższa wszelkie zrozumienie. Ona pragnie, abyś żył życiem pełnym celu i radości. I właśnie to jest obietnica, którą niesie ze sobą ta potężna dewocja. Kiedy otwierasz swoje serce na Maryję, otwierasz je na Bożą łaskę. Nie ma węzła, który byłby zbyt mocno związany dla jej miłości i wstawiennictwa. Pamiętaj, że życie chrześcijanina to nie jest droga bez wyzwań. Jezus sam powiedział, że na świecie będziecie mieć ucisk. Ale dodał też odwagi. Ja zwyciężyłem świat. A Maryja jest częścią tego zwycięstwa. Ona, która stała pod krzyżem, która widziała cierpienie swojego syna, która zna ból straty i niepewności, jest tą, która najlepiej nas rozumie i która najskuteczniej może wstawiać się za nami u swojego syna. Ona, wolna od grzechu pierworodnego, jest tym czystym kanałem, przez który łaska może swobodnie przepływać do naszego życia, rozplątując najtrudniejsze węzły.
Niech ta prawda zakorzeni się głęboko w Twoim sercu. Nie jesteś ofiarą swoich okoliczności. Masz potężnego sojusznika w Matce Bożej rozwiązującej węzły. Twój potencjał jest znacznie większy niż sobie wyobrażasz, a Bóg stworzył cię do czegoś niezwykłego. Twoja historia nie kończy się na tym węźle. Twój najlepszy czas dopiero nadejdzie. Masz w sobie wszystko, czego potrzebujesz, a Maryja jest tu, by pomóc ci to odkryć i uwolnić. Moi drodzy, opowiedzcie mi w komentarzach, skąd mnie oglądacie i czy ta wiadomość dotyka waszego serca. To dla mnie niezwykle ważne, bo pomaga mi to zrozumieć naszą wspólną rodzinę i tworzyć jeszcze bardziej transformujące treści, które odpowiadają na wasze największe potrzeby. Czy czujesz, że masz taki węzeł, który właśnie teraz chcesz oddać Maryi? Napisz o tym, to już pierwszy krok do jego rozwiązania. A teraz, kiedy rozumiemy już tę głęboką prawdę, chcę, abyśmy razem zagłębili się w modlitwę. Chcę poprowadzić Cię przez ten akt zaufania, ten moment oddania, który może zmienić wszystko. Przygotuj swoje serce. Zamknij oczy, jeśli możesz, i pozwól, aby słowa płynęły prosto do Twojej duszy. Pomyśl o tym jednym, największym węźle, który Cię dręczy. Tym, który wydaje się niemożliwy do rozwiązania. Oddaj go teraz. Boże Ojcze, Stwórco nieba i ziemi, dziękuję Ci za dar Twojej Matki, Najświętszej Maryi Panny, którą dałeś nam za matkę i opiekunkę. Dziękuję Ci, Boże, za jej miłość, jej wstawiennictwo i jej moc w rozwiązywaniu węzłów naszego życia. Wierzę, że wszystko, co pochodzi od Ciebie, jest dobre i pełne miłości. Najświętsza Mary Paną, Matko Boża rozwiązująca węzły, zwracam się do Ciebie z głęboką pokorą i ufnością. Widzisz mój ból, widzisz moje zmagania, widzisz węzły, które oplatają moje życie i duszę. Oddaję Ci w Twoje święte dłonie ten oto węzeł. O Matko Miłosierna, Ty, która nigdy nie zawiodłaś żadnego ze swoich dzieci, proszę Cię gorąco, rozsupłaj ten węzeł. Rozwiąż go swoją macierzyńską miłością i swoją potężną łaską. Niech moc Twojego Syna, Jezusa Chrystusa, działa przez Twoje ręce, aby ten węzeł został całkowicie uwolniony. Ufam Ci, Mary Jo, że weźmiesz ten ciężar z moich barków. Ufam, że przeprowadzisz mnie przez tę trudność i przywrócisz pokój mojemu sercu. Proszę Cię o światło Ducha Świętego, abym umiał dostrzec Twoje działanie, abym miał siłę do przyjęcia Twojej woli i abym umiał żyć w wolności, którą mi darujesz. Wstawiaj się za mną, Matko, u swojego Syna, Jezusa, aby Jego święta wola wypełniła się w moim życiu.
Chroń mnie przed wszelkim złem, przed zwątpieniem i przed pokusami. Bądź moją przewodniczką na drodze do Boga. Dziękuję Ci, Matko Boża rozwiązująca węzły, za Twoją niezmierzoną dobroć i za to, że zawsze jesteś przy mnie. Wierzę, że już działasz i że moje modlitwy zostaną wysłuchane. Przez Twoje wstawiennictwo, niech moje życie będzie świadectwem Twojej miłości i chwały Bożej. Całkowicie się Tobie oddaję, o Matko, i powierzam Ci siebie, moich bliskich i wszystkie moje intencje. Amen. Maryja, Matko Boża rozwiązująca węzły, módl się za nami. Maryja, ucieczko grzeszników, módl się za nami. Maryja, pocieszycielko strapionych, módl się za nami. Pamiętaj, drogi przyjacielu, że Twoja modlitwa ma moc. Nie lekceważ jej. Każde słowo, każda myśl, każdy akt zaufania otwiera drzwi dla boskiej interwencji. Twoja historia nie jest jeszcze napisana. Masz w sobie siłę, by pisać jej piękne rozdziały, a Matka Boża jest z Tobą, by pomóc Ci rozplątać każdy trudny węzeł na Twojej drodze. Pozwól sobie na tę nadzieję. Pozwól sobie na ten pokój. Jeśli ten film dotknął Twojego serca, jeśli czujesz, że ta modlitwa jest tym, czego potrzebowałeś, proszę, nie zatrzymuj jej tylko dla siebie. Podziel się tym wideo z kimś, kto być może również zmaga się z niemożliwymi węzłami w swoim życiu. Daj mu szansę na odkrycie tej samej nadziei. Subskrybuj ten kanał, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, i naciśnij dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych transformujących treści. To miejsce, gdzie razem wzrastamy w wierze, nadziei i miłości. Zostaw też w komentarzu słowo rozwiązane, jeśli czujesz, że ten film przyniósł Ci ulgę i wiarę w rozwiązanie Twoich węzłów. To będzie piękne świadectwo dla nas wszystkich. I pamiętaj, Bóg jest z Tobą. Maryja jest z Tobą. Nigdy nie jesteś sam. Do zobaczenia w kolejnym filmie, gdzie będziemy kontynuować naszą podróż w stronę pełni życia i wolności, którą obiecał nam nasz Stwórca. Bądź błogosławiony.